Ty, kobieto, czy wiedziałaś, że Ojciec Pio miał szczególne słowo dla kobiet, które modlą się w ciszy? Słowo, które zmienia wszystko. Słowo, które Bóg słyszy głośniej niż tysiąc głosów. Jeśli modlisz się po cichu, w samotności, z łzami w oczach, to przesłanie jest właśnie dla ciebie. Jest godzina trzecia nad ranem. Dom śpi. Ty siedzisz przy kuchennym stole, z różańcem w dłoniach. Palce przesuwają się po paciorach, wypowiadając modlitwy, które nikt nie słyszy. Serce ciężkie od trosk, zdrowie, dzieci, które odeszły od wiary, wnuki, które nie znają Boga, przyszłość, która napawa lękiem. Nikt nie widzi tych łez, nikt nie słyszy tych westchnień. Ale czy naprawdę nikt? Ojciec Pio, ten święty stygmatyk z San Giovanni Rotondo, który nosił rany Chrystusa na swoim ciele przez pięćdziesiąt lat, który spowiadał tysiące dusz i miał dar czytania w sercach, szczególnie ukochał kobiety, które modlą się w milczeniu. Wiedział coś, czego świat nie rozumie. Wiedział, że cicha modlitwa kobiety ma moc poruszania nieba. Pewnego dnia przyszła do niego starsza kobieta. Miała może sześćdziesiąt lat, może więcej. Twarz poorana zmarszczkami trosk. Ręce spracowane od pracy, oczy zmęczone, ale pełne wiary. Powiedziała mu szeptem: Ojcze, modlę się codziennie, po cichu, w domu. Nikt tego nie widzi. Czasem myślę, że Bóg też mnie nie słyszy. Czy moje modlitwy mają w ogóle sens? Ojciec Pio spojrzał na nią z tym swoim przenikliwym wzrokiem, który widział duszę. I powiedział coś, co ta kobieta zapamiętała do końca życia. Powiedział: Córko, twoje ciche modlitwy są najgłośniejsze w niebie. Najgłośniejsze w niebie. Pomyśl o tym przez chwilę. Twoje ciche pacierze, te szeptane w kuchni, przy garnkach, przy prasowaniu, przed snem, gdy dom już zasnął. Te modlitwy, które wypowiadasz, klękając przy łóżku, gdy kolana już bolą, a plecy odmówiły posłuszeństwa. Te westchnienia, które wydobywają się z głębi serca, gdy martwisz się o dzieci, które nie chodzą do kościoła, o męża, który choruje, o wnuki, które żyją w świecie tak dalekim od Boga. Bóg słyszy każde słowo, każde westchnienie, każdą łzę. Wiesz, dlaczego ojciec Pio to wiedział? Bo sam żył modlitwą. Spędzał całe noce na rozmowie z Bogiem, modlił się czasem po dziewiętnaście godzin dziennie. Znał potęgę ciszy przed Panem i wiedział, że kobiety, szczególnie te, które już przeżyły wiele, które niosą w sobie mądrość lat, cierpienie strat, siłę przetrwania, mają w sobie coś, czego nie ma nikt inny. Macie w sobie wiarę Maryi. Tak, dokładnie tak.
Maryi, która stała pod krzyżem w milczeniu, która nie krzyczała, nie protestowała, która oferowała swój ból Bogu, która zrozumiała, że największa moc tkwi nie w słowach, ale w sercu złożonym w ofierze. I Ojciec Pio widział tę samą wiarę w was, kobietach, które modlicie się po cichu, które niesiecie swoje krzyże bez skargi, które ofiarujecie Bogu swoje cierpienie, swoje lęki, swoje trosk. On wiedział, że wasza modlitwa nie jest słaba. Przeciwnie, jest potężna. W listach, które Ojciec Pio pisał do swoich córek duchowych, często powtarzał: modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. To klucz, który otwiera serce Boga. Ale dodawał coś jeszcze. Modlitwa, która pochodzi z serca zranionego, z duszy pokornej, z kobiety, która cierpi w ciszy, taka modlitwa porusza anioły. Porusza anioły. Czy słyszałaś to kiedyś? Że twoja cicha modlitwa może poruszyć anioły? Że kiedy klękasz w ciemności swojego pokoju, z różańcem w dłoni, z sercem pełnym trosk, a przy tym z niezłomną ufnością w Boga, niebo się nachyla, by cię wysłuchać? To prawda, którą Ojciec Pio pragnął, abyś znała. Wiesz, w Polsce, w naszym kraju kobiety zawsze były filarem wiary. W czasach komunizmu, gdy księża byli prześladowani, to babcie i matki uczyły dzieci modlitwy. W domach, po cichu, w tajemnicy. To one przechowywały wiarę. To one były kościołem domowym. I tak jest do dziś. Może twoje dzieci już nie przychodzą do kościoła, może wnuki nie znają pacierza, może czujesz się samotna w swojej wierze, ale Ojciec Pio powiedziałby ci: nie przestawaj, twoja modlitwa chroni ich, nawet jeśli tego nie widzisz. Bo tak właśnie działa modlitwa. Ona nie zawsze przynosi natychmiastowe rezultaty. Czasem modlimy się latami o nawrócenie bliskich, o zdrowie, o pokój i wydaje się, że nic się nie zmienia. Ale Bóg działa w ciszy, tak jak ty się modlisz, w ciszy. Ojciec Pio miał takie powiedzenie: módlcie się, ufajcie i nie martwcie się. Proste słowa, ale tak trudne do zastosowania, prawda? Szczególnie gdy jesteś w wieku, gdy zdrowie słabnie, gdy obawy o przyszłość rosną, gdy patrzysz na świat i widzisz, jak bardzo odszedł od Boga. Ale właśnie w tym momencie, w tym momencie niepewności, lęku, samotności, twoja modlitwa staje się najcenniejsza. Czy wiesz, że Ojciec Pio mówił, że modlitwa kobiety, która cierpi, ma szczególną moc wstawiennictwa? Że kiedy ofiarujesz swój ból, swoje zmęczenie, swoje rozczarowania Bogu, one zamieniają się w łaskę dla innych, dla twoich dzieci, dla wnuków, dla rodziny, dla świata. Nic nie jest zmarnowane, żadna łza, żaden westchnienie, żadna schlona noc z różańcem w ręku.
Wszystko to Bóg zamienia w błogosławieństwo. A teraz, jeśli to przesłanie dotyka twojego serca, jeśli czujesz, że te słowa są dla ciebie, proszę, zostaw subskrypcję tego kanału i naciśnij lubię to. To pomoże nam dotrzeć do innych kobiet, które również modlą się w ciszy i potrzebują usłyszeć, że ich modlitwy mają moc, że nie są same, że Bóg je słyszy. Razem tworzymy wspólnotę wiary, wspólnotę cichych wojowniczek modlitwy. Ojciec Pio wiedział coś jeszcze. Wiedział, że kobiety, które przekroczyły pięćdziesiąty piąty rok życia, niosą w sobie szczególną misję duchową. Może tego nie widzisz. Może czujesz się czasem bezużyteczna, zmęczona, zapomniana przez świat, ale w oczach Boga jesteś wojowniczką. Jesteś fiarem duchowym. Jesteś tym, co utrzymuje świat w równowadze. Pewnego razu ojciec Pio powiedział do grupy starszych kobiet, które przyszły po błogosławieństwo. Wasze modlitwy są tarczą, która chroni rodziny przed złem. Módlcie się więcej, bo świat potrzebuje waszej wiary. Tarcza, która chroni. Czy rozumiesz, co to znaczy? Kiedy modlisz się za swoje dzieci, które odeszły od Boga, twoja modlitwa staje się tarczą duchową wokół nich. Może oni tego nie czują, może nawet się z ciebie śmieją, ale Bóg, widząc twoją wierność, otacza ich opieką. Chroni ich przed złem, którego nawet nie widzą. Przygotowuje ich serca na łaskę nawrócenia, która może przyjść dopiero za lata, ale przyjdzie, bo ty się modliłaś. Znasz historię świętej Moniki, matki świętego Augustyna? Przez trzydzieści lat modliła się za syna, który żył w grzechu, odrzucał Boga, łamał jej serce. Trzydzieści lat łez, trzydzieści lat cichej modlitwy i wreszcie Augustyn się nawrócił. Został jednym z największych świętych Kościoła. A wszystko dlatego, że matka nie przestała się modlić. Twoja modlitwa działa tak samo. Może nie widzisz efektów dzisiaj, ani jutro, ale Bóg je widzi i przygotowuje cuda, o których nawet nie śnisz. Ojciec Pio często powtarzał, modlitwa jest rozmową z Bogiem, a jeśli rozmawiasz z Bogiem codziennie, z czasem stajesz się do Niego podobna. To piękna prawda. Im więcej się modlisz, tym bardziej twoje serce upodabnia się do serca Bożego. Stajesz się spokojniejsza, łagodniejsza, pełniejsza pokoju. Nawet jeśli na zewnątrz nic się nie zmienia, wewnątrz ty się zmieniasz. I to jest największy cud modlitwy. Zmienia najpierw ciebie. Może teraz przechodzisz przez trudny czas. Choroba, samotność, strach przed przyszłością, ból utraty kogoś bliskiego. Może czujesz, że twoja modlitwa jest słaba, że nie masz już siły tak jak kiedyś. Ale ojciec Pio powiedziałby ci, nie ma znaczenia, jak długo się modlisz. Ma znaczenie, z jakim sercem. Z jakim sercem? Jeśli twoje serce jest szczere, nawet jedno zdrowaś Maryjo wypowiedziane z wiarą jest bardziej wartościowe niż godziny pustych słów.
Bóg nie patrzy na ilość, patrzy na miłość, na intencję, na to, czy naprawdę Mu ufasz. I wiesz co? Ojciec Pio mówił, że kobiety mają szczególny dar zaufania, że potrafią złożyć w rękach Boga swoje największe lęki i powiedzieć: niech się stanie Twoja wola. To wymaga ogromnej siły duchowej. I Ty masz tę siłę. Może o tym nie wiesz, ale masz. Każda noc przespana z różańcem pod poduszką, każdy ranek rozpoczęty modlitwą, każda intencja złożona w milczeniu kościoła przed tabernakulum. Wszystko to buduje niewidzialne mosty łaski między tobą a niebem. I Ojciec Pio, który teraz jest w niebie, na pewno wstawia się za tobą, za każdą kobietą, która modli się po cichu, z wiarą, z nadzieją, z miłością. On powiedział kiedyś: będę bardziej użyteczny dla was z nieba niż na ziemi. I dotrzymał słowa. Tysiące cudów zostało przypisanych jego wstawiennictwu. Ludzie z całego świata modlą się do niego i otrzymują łaski. A on szczególnie słucha próśb kobiet, które modlą się w ciszy, bo ich znał za życia. Kochał je, rozumiał ich cierpienie. I teraz u tronu Bożego nadal je wspiera. Więc jeśli czujesz, że jesteś sama w swojej modlitwie, wiedz, nie jesteś. Ojciec Pio jest przy tobie. Maryja jest przy tobie. I sam Bóg nachyla się, by cię wysłuchać. Jest jeszcze coś, co Ojciec Pio często podkreślał. Wartość cierpienia oferowanego w modlitwie. Mówił, cierpienie jest darem, jeśli je ofiarujesz Bogu. To trudne słowa w świecie, który unika cierpienia za wszelką cenę. Ale ty, kobieto, która przeżyłaś już tyle, wiesz, że cierpienia nie da się uniknąć. Przychodzi. Ale można je przekształcić, można je ofiarować. Gdy boli cię kolano i klękasz mimo to, by się modlić, to ofiara. Gdy serce cierpi z powodu dzieci, które odeszły, a ty nadal się za nie modlisz, to ofiara. Gdy czujesz samotność, ale zamiast utyskiwać, zwracasz się do Boga, to ofiara. I każda taka ofiara staje się łaską dla kogoś. Może dla twojego wnuka, który za dwadzieścia lat odnajdzie Boga dzięki twoim modlitwom. Może dla sąsiada, który nawróci się w ostatniej chwili. Może dla kapłana, który odzyska wiarę. Nigdy nie wiesz, gdzie padną nasiona twoich modlitw, ale padną na żyzną ziemię. Dlatego Ojciec Pio mówił, nigdy nie przestawaj się modlić, nawet jeśli jesteś zmęczona, nawet jeśli wydaje się, że nic się nie zmienia, bo w świecie duchowym wszystko się zmienia. Anioły działają, łaska płynie, serca się przygotowują, a ty jesteś częścią tego wielkiego Bożego planu. Na zakończenie chcę, abyś wiedziała jedno. Jesteś ceniona. Twoja modlitwa ma moc. Twoja wiara jest światłem w ciemności. I Ojciec Pio, ten święty, który nosił stygmaty Chrystusa, który znał serca ludzi, miał dla ciebie jedno szczególne słowo. To słowo brzmi: Dziękuję. Dziękuję za Twoją wierność. Dziękuję za każdą cichą modlitwę. Dziękuję za łzy, które ofiarujesz Bogu. Dziękuję za to, że nie rezygnujesz, bo Twoja modlitwa ratuje duszę. Twoja modlitwa zmienia świat i Bóg Cię za to błogosławi. Módl się dalej, kochana siostro. W ciszy, pokorze, z ufnością, bo Twoja modlitwa jest najgłośniejsza w niebie i Ojciec Pio razem z całym niebem modli się razem z Tobą. Niech Bóg Cię błogosławi. Niech Matka Boża Cię otacza płaszczem swojej opieki i niech Ojciec Pio wstawia się za Tobą każdego dnia. Amen.